To ja.
Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony pomidorowy.pl i dzisiaj zapraszam do pierwszego odcinka Turbokozaka. Dzisiaj Turbokozakiem będzie Paweł Buzała z GKS-u Bełchatów. Jest to gra FIFA 12. Zapraszam. Pierwsza konkurencja sam na sam, za którą można zdobyć 7 punktów. Aj, nie strzelił Paweł Buzała. A, 7 punktów. Ostatnia próba Pawła. Ale zrobił! Jeszcze dobitka. Jaki zezol. Dobra, po pierwszej konkurencji Paweł ma 7 punktów. Idziemy do rzutów karnych. W rzutach karnych jeden gol równa się 5 punktów, 3 próby. I zaczynamy Pawłem Buzałą. Buzała! Jest! 7, 5, 12 punktów Pawła Buzały. I teraz uderzenie obok bramki, no nie no. I nadal 12 punktów, tak mało Pawła Buzały! Słupek! Słupek Pawła Buzały. Ciągle 12 punktów, a teraz karny w ciemno, za który można zdobyć aż 10 punktów, ponieważ nie można zrobić karny na dwa tempo, sorry, bo nie można zrobić karnego w ciemno. Teraz Buzała obok bramki, ale on ma dzisiaj streeta jakiegoś. Teraz rzuty wolne. To będzie chyba najgorszy turbo kozak. Nie no, może jeszcze nazbiera na żonglerce zaś punktów. Ale wątpię. Buzała. I tu muszę zmienić na Buzałę. Buzała. On nie ma dobrych wolnych. I właśnie to widać. Dwudziestki. Z 20 metrów. Oj nie, sorry, sorry, to jest bozok. Ten wolny się nie liczy. Sorry, zrobiłem bozoka z przyzwyczajenia ze...
Ale tu Buzała był blisko, ciągle 12 punktów. Za wolne jest 10, więc Buzała byś mógł trafić. Bo nieciekawie jest. Oj, tu zrobiłem 2 siasedy, ale to o jeden mecz się... No znowu tym bozokiem strzelam. Znowu, sorry. Znowu tym bozokiem jest teraz. Znowu ten bozok głupi mi wszedł. O. Buzała. Idź mi. Teraz rzut rożny w światło bramki. Czyli jak piłka będzie na piątce albo bramkarz ją złapie, to jest w światło i 10 punktów wtedy dajemy, bo to jest za 10 punktów. Albo jak wyląduje na piątce. Czekajcie. Tu jeszcze coś zrobię, żeby było... Żeby nie było takiego kotła pod bramką. O, dobra. I tu Paweł Buzała też, nasz turbo kozak. Buzała w światło bramki złapał. To będzie 10 punktów, 22 punkty tylko Pawła. Teraz na tych rogach. Tu jeszcze wchodził 32, bo to też było w światło. No na tych rogach sobie nabije Buzała. No to też było, czyli 42 punkty. 42 punkty, a teraz obił poprzeczkę. Mam 12 w FIFA i będę trzeba z rzutu karnego. I pozwólcie, że ja sobie jeszcze pozwolę. A nie sobie nie będę pozwalał, sorry. Po prostu obijam poprzeczkę. Pierwszy strzał mi nie wyszedł. Czekajcie, pozwólcie, że sobie... O, pomogę tym celownikiem. O. Ale znów nie trafiłem. To jest też za 10 punktów. Jest! Czyli ma 52. I teraz na żonglerkę idziemy. Czekajcie, ustawię sobie czas. Tu 28 trochę. Dobra, idziemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 minuty. 9, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 2, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 1, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 5, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 6, stop!
60 miał Buzała. Paweł Buzała ma 112 punktów. Ja zapraszam do następnego Turbokozaka. Następnego Turbokozaka i proszę piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym zagrał karierę, nie wiem, jakimś klubem. O, na koniec tu macie przewrotkę, ale skręcił. Czy chcecie karierę jakimś klubem. Ja zapraszam do następnych Turbokozaków. Będę próbował to jakoś systematycznie, co to było, co nagrywać. Będzie z tego seria oczywiście. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. No i to na tyle. Na razie. Cześć.